Ty jesteś, Chryste, życiem swych wybranych, drogą, nadzieją, zbawieniem, świętością. Twórco pokoju, Ciebie wysławiamy myślą i pieśnią. Witajcie, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie. Witam wszystkich z miłością w sercu. Niech będzie pochwalony Ojciec Niebieski, Jezus Chrystus i Duch Święty, teraz i zawsze. Miłość Boga Ojca Wszechmogącego niech będzie z nami. Drodzy w sercu Jezusa, bracia i siostry, z wdzięcznością i miłością módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Oto znak zwycięstwa błyszczy. Krzyż się wznosi ponad światem. Na nim Jezus wisiał w męce, aby zbawić grzesznych ludzi. Drzewo krzyża bardziej cenne niż Libanu wszystkie cedry, bo zrodziło owoc życia zamiast śmierci z drzewa raju. Chryste, Królu miłosierny, racz obronić nas od złego i umocnić w Twojej służbie świętym znakiem odkupienia. On wskazuje drogę wiernym, którzy Cię szukają, Panie. On przynosi dar pociechy, gdy cierpienie nas przytłacza. Spraw, by serca i umysły zgodnym głosem Cię sławiły. Cała ziemia niech wyznaje Twój majestat, Synu Boży. Równa cześć i uwielbienie Ojcu, Tobie i Duchowi. Ty nas bowiem odrodziłeś łaską, która płynie z krzyża. Amen.
Wszechmogący Boże, Syn Twój, posłuszny Twojej woli, poniósł śmierć na krzyżu, aby wszyscy ludzie zostali zbawieni. Spraw, abyśmy, poznawszy na ziemi tajemnicę odkupienia, mogli otrzymać jej owoce w niebie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Bracia i siostry, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Duch Święty Modlitwy. Niech Ci Bóg wynagrodzi Twoje dobre serce. Niech miłość Jezusa prowadzi nas przez życie. Zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. Szczęść Boże. Ty jesteś, Chryste, życiem swych wybranych, drogą, nadzieją, zbawieniem, świętością. Twórco pokoju, Ciebie wysławiamy myślą i pieśnią. Jesteś wszechmocny, naucz przeto wiernych, co mogą czynić z miłości dla Ciebie, aby służyli sercem i działaniem, pełniąc Twą wolę, pełniąc Twą wolę. Daj naszym czasom pokój Twój, o Panie, wiarę umocnij i ulecz schorzałych, przebacz upadłym, obdarz wszystkich ludzi szczęściem na wieki. Chwała niech będzie Ojcu Najwyższemu z Tobą, nasz Zbawco i Królu łagodny, z Pocieszycielem Duchem Przenajświętszym, teraz i zawsze.
Ty jesteś, Chryste, życiem swych wybranych, drogą, nadzieją, zbawieniem, świętością. Ty jesteś, Chryste, życiem swych wybranych, jesteś wszechmocny. Ty jesteś, Chryste, życiem swych wybranych, drogą, nadzieją, zbawieniem. Ty jesteś, Chryste, życiem swych wybranych, drogą, nadzieją, zbawieniem.